Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek dotyczący kolejności urodzenia, a raczej nawet kolejności poczęcia. W poprzednim omówiłam dziecko numer 1, dziecko numer 2, dziecko numer 3. No to teraz przyszedł czas na dziecko numer 4. Czwórka oznacza taką stabilność, strukturę, taką konkretyzację, świat materialny. I to jest właśnie czwórka. Czwórka to jest to dziecko, które jakby stabilizuje rodzinę, jest zawsze odpowiedzialne. Pamiętajcie, że jak opowiadałam o tym schemacie, gdzie patrzymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, to czwórka jest pod jedynką, więc bardzo dużo z jedynką ma wspólnego. Jako że to jest też liczba konkretyzacji, to jest to dziecko, które ma taką umiejętność, człowiek, który ma taką umiejętność przekształcania jakichś pomysłów, idei w te rzeczy materialne, czyli przekształcania myśli w działanie. Może być taką osobą bardzo poważną, ponieważ niesie ze sobą sekrety rodzinne, różne takie rzeczy niedopowiedziane. Pamiętajcie, że właśnie z tych sekretów, z tych nieprzepracowanych traum biorą się potem choroby. Tak? Biorą się potem choroby i różne takie dziwne sytuacje, dziwne takie przypadłości, które gdzieś tam możemy scharakteryzować u pewnych ludzi. Zatem to dziecko, ten numer czwarty, niesie ze sobą historie, które do niego nie należą. I to są takie rzeczy, które obciążają. Jak sobie pomyślicie teraz o tych wszystkich numerach, znaczy przynajmniej tych, które oczywiście omówiłam do tej pory, to każdy ma jakieś takie, można by powiedzieć, właśnie światłe cechy i takie swoje cienie, nie? Czyli blaski i cienie, to światło i cień, to wszystko, co charakteryzuje nas wszystkich i świetnie jest zrozumieć swoje mocne strony, a jeszcze, no może nie jeszcze świetniej, ale równie dobrze zrozumieć, równie wartościowo jest zrozumieć ten nasz cień, czym on jest, skąd to jest, co możemy też z niego czerpać, jak możemy z niego czerpać. Czwóreczka bardzo potrzebuje trójeczki, bo trójeczka rozśmiesza. Też ma swój smutek wewnętrzny, ale potrafi rozśmieszyć tę poważną, czasem zasępioną czwórkę. I przesłanie na teraz dla czwórki, co jest dla Ciebie ważne, co powinieneś, co powinnaś wiedzieć. I tutaj nomen omen, kartę, którą wyciągnęłam z tarota, to jest właśnie <laughs> numer 4, The Emperor, taki imperator, czyli taka postać, archetypiczna postać ojca w całym tarocie. I co to Tobie teraz mówi, co do mnie przyszło, co mówi do Ciebie ta karta, droga czwóreczko, to jest to, żebyś była czy był sobą, żebyś używała właśnie tych swoich mocy, umiejętności lidera, stabilizacji czy rodziny, czy stabilizowania sytuacji w życiu zawodowym. Skoncentruj się na tym, co właśnie tego wymaga. Masz plan, bo jesteś taką osobą, która ma plan, trzymaj się tego planu, realizuj go, czyli rób to, co jest właśnie w Twoim archetypie, co jest z Tobą zgodne. Jest to teraz z jakiegoś powodu dla Ciebie ważne bardziej niż kiedykolwiek indziej. I teraz coś dla piąteczki, gdzie piąteczka tak koresponduje z dwójką i piąteczka oznacza konflikt, oznacza gdzieś tam niestabilność, oznacza zmianę, czyli można powiedzieć drugie imię piątki to zmiana i rzeczywiście jest taką energią, jest takim wulkanem energii i bardzo potrzebuje takich rodziców, którzy są bardzo otwarci, którzy, można by powiedzieć, też lubią się uczyć, są właśnie otwarci i ciekawi nowości i po prostu strasznie się nudzi i bardzo cierpi, kiedy rodzice tacy nie są, bo to dziecko, ta piątka, ta zmiana potrzebuje, żeby ciągle coś się działo i tak naprawdę w jej towarzystwie, można powiedzieć, jak się tak dobrze zaobserwuje, po prostu się zmienia. Wystarczy jej obecność i przynosi piątka ze sobą właśnie taką aurę zmiany, a w zmianie mogą być również konflikty. Wiecie, niekoniecznie to konflikty tak mają swoją rolę do odegrania i proszę nie kojarzcie konfliktów od razu z czymś złym, bo właśnie konflikty można wykorzystać do tego, żeby przyniosły bardzo pozytywne efekty. I tutaj to, co ta piątka powinna wiedzieć, bo od razu chcę o tym powiedzieć, to jest teraz jest taki dobry moment właśnie na nowe przedsięwzięcia, które mogą zaskutkować, nowe przedsięwzięcia biznesowe, które mogą zaskutkować właśnie czymś bardzo dochodowym, materialnym. Więc mówimy tutaj o przedsięwzięciach właśnie w tym duchu i w tej przestrzeni. Tutaj potrzebny jest plan, potrzebne jest konkretne działanie, które będzie prowadziło do celu, skupienie na tym celu. Piątka ze swoją energią ma ku temu ogromne możliwości i predyspozycje, żeby właśnie w taki sposób działać, żeby ten cel ostatecznie osiągnąć. Tutaj taką jedną praktykę, którą bym wskazywała, która piątce będzie teraz bardzo pomocna, to również uziemianie się. Bo pieniądze to jest ziemia. W ogóle rzeczy materialne to jest ziemia. I to jest też taki moment, droga piątko, kiedy to uziemianie się bardzo, bardzo będzie dla Ciebie korzystne, żeby właśnie zacząć, potem kontynuować i osiągać właśnie swoje cele.
Piątka potrzebuje ruchu, wolności, działania, czasami może latać ponad ziemią, a to połączenie i z niebem, i z ziemią jest absolutnie niezbędne, żeby być w tym stanie flow. Także droga piątko, uziemiaj się i działaj. Numer 6 oznacza współpracę i harmonię. I rzeczywiście jest to dziecko, które szuka tej współpracy. Bardzo kocha rodzinę i niemal się dałoby wszystko, żeby tę rodzinę utrzymać razem, żeby ją tak skleić, żeby tam była harmonia. Dziecko numer 6 unika konfliktów. Dziecko numer 5, wiecie, nie znaczy, że musicie, jeżeli jesteście piątką, nie znaczy, że musicie lubić konflikty, ale w zmianie mogą się pojawić tarcia i wy jesteście na to otwarci, możecie być otwarci na to, że po prostu to jest część zmiany i tym się zarządzi, że tak powiem. Natomiast szóstka bardzo, bardzo unika konfliktów i czasami nie mówi rzeczy, które powinny być powiedziane, raczej je tak ukrywa właśnie po to, żeby jakby nikogo nie martwić, żeby nie wywoływać jakichś takich sytuacji, gdzie ktoś będzie, nie daj Boże, cierpiał. Szóstka tak za wszelką cenę czasem szuka tej harmonii, a to wcale nie jest potrzebne i ten przekaz, który dla mnie przyszedł, do mnie przyszedł dla szóstek, to jest to, moi drodzy, że czasami konflikt jest naprawdę potrzebny i nie bójcie się go, bo macie do tego wszelkie możliwości, żeby sobie z tym poradzić. Wykorzystajcie konflikt właśnie do tego, żeby budować harmonię. Czasami trzeba, <laughs> że tak powiem, zasiać ferment, to znaczy podważyć status quo, żeby z tego wyszło naprawdę super jakość. Żebyśmy na przykład nie dawali, że jesteśmy super rodziną, się ze sobą zgadzamy, ale jesteśmy super rodziną, bo przepracowujemy ciężkie tematy. Niekoniecznie musimy mieć to samo zdanie, ale to przepracowanie ciężkich tematów poprowadzi nas do tego, że my się odnajdziemy, że my się zrozumiemy na dużo głębszym poziomie niż przed tym konfliktem. Taką charakterystyką dziecka numer 6 jest to, zresztą pomyślcie sobie, szóstka koreluje do trójki, trójka to jest ta komunikatywność, otwartość, ale również to niesienie w sobie takiego smutku, różnych traum rodowych. Także szóstka to też jest kolejnym takim wesołkiem w rodzinie. Może uchodzić za takiego inteligencika i rzucać takie różne pytania, które właśnie sugerują tę mądrość ponad wiek. Natomiast no, szóstka już jako dziecko po tej dwójce, gdzie ta dwójka powiedzmy jest takim, no jedynka, dwoje dzieci mamy, no i co więcej to mogą być takie, większa liczba dzieci może być odbierana jako no właśnie jakiś przypadek. No i szóstka też się może gdzieś tam zastanawiać, co ona tam na tym świecie robi i jak się pojawiła.
I nawet nie pod płaszczykiem, ale pod tymi swoimi inteligentnymi, mądrymi pytaniami może się też kryć właśnie taka też niepewność siebie wynikająca między innymi z tego, że ja do końca nie wiem, czy mnie chcieli, czy mnie nie chcieli, nie? Co ja tu robię. Także te tematy warto sobie rozpracować, bo czy mnie chcieli, czy mnie nie chcieli, ja tu jestem i ja tu po coś jestem, po coś się urodziłam, po coś się urodziłem. Ok? Szósteczka może wyglądać młodo, bo to jest właśnie taka wesołkowatość, taka radość, może też figlarność, które właśnie temu sprzyjają. To takie troszeczkę takie wieczne dziecko w rodzinie, można by powiedzieć. Nie starzeje się i niezmiernie, niezmiernie tę rodzinę kocha. Na tym kończę dzisiejszy odcinek, a w kolejnym usłyszycie o dzieciach numer 7, 8, 9 i 10. Mówiła do Was Anna Matka Boska.